Ja sobie do tego właśnie kucharza gramy.
Julia, wiesz, do czego jest ten pieprz, którego masz? Tylko nie może to jest twój miecz jakiś.
Nie, to dlatego jest, on jest w głowie, nadaje się na miecz. Hej, zabiję cię! Ale tak nie, nie mogę tym zabić.
Słuchaj, a może jak, słuchaj, pamiętacie, jak nagrywałam dzisiaj właśnie ten filmik z dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie z nowym właśnie Leosiem? Nie? Takim nowym. Tylko jeszcze on nie ma swojego kanału. Ma trochę. Ale będzie kiedyś się u nas pojawiał, tylko na razie nie. Bo nie ma czasu na to. Ma czasu na inne gry, tak w ogóle. Jeśli, jeśli chcecie w ogóle, żeby Leoś miał w ogóle trzy dwa zero czy jakieś tam, to e, zostawcie kciuka do góry, żeby zrobił kanał swój.
Noc się robi, noc się...
Julka, przecież noc pierwsza nie jest taka straszna, zapomniałaś?
A mogę być solniczką Quickie?
Soniczką?
Solniczką, nie mogę.
Solniczką?
To tylko mi tworzy w ogóle ta solniczka.
Może do bicia, skoro nic nie możesz z niej zrobić.
Ale ja, ja biję przecież.
A, wilk mnie goni! A masz, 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 no a masz! A. Au! Au!
Co się stało?
Au! Au! Au!
To jest jakaś oscylacja.
Oscylacja?
Powiedzcie widzowie, powiedzcie widzowie, do czego służy właśnie ta solniczka.
Oscylacja. W ogóle zobaczcie, tutaj się pojawia właśnie sowa, że też się boi ciemności. A wiecie co, odkryłam, że to w ogóle nie jest jakaś kogoś ręka, tylko po prostu jelenia ręka, bo dlatego, że on wystawia pióra.
Ona jest, jak, jak, jak ona jest tą panią, to ma... Ojej, ja to bardzo chciałam ją dostać.
Naprawdę?
Bo jak ona jest tą panią, ma takie meble.
A. No wiem, to dość fajne. No ale wiesz, nie da rady mieć. No jeśli znowu będziesz miała tyle diamentów, ile to się kosztuje, to może kupisz. Nie będę zazdrosna. Jak w ogóle w końcu masz coś kupione, a nie jakiś nubek.
He, nie mam meble.
Ale w końcu masz jakąś w ogóle postać. A właśnie, masz taki garnek do zbudowania?
Nie ma.
Pokaż.
No nie ma.
A pokaż wszystkie rzeczy, które masz.
Tylko to mam. To, to i to.
Przecież kucharz ma coś innego. Może nie kupiłaś tego kucharza. Może kupiłaś takiego podobnego.
Nie wilk mnie goni!
No. A, a masz, a masz, a masz, a masz, a masz. O, ożywionko. Tylko trochę od... A wilk cię goni!
Nie, Wiki, pomóż!
Ja już do niego się nie zbliżam!
Proszę!
Ja ginę, wiesz?
Ja właśnie mam to stopę, no pomóż mi, Marudo!
Poczekaj, bo musi mi się regenerować życie. Bo ja mam żółte życie. Słuchajcie, bo ja widziałam, że youtuberzy nie widzą swojego miaru życia. Dlaczego? Dlaczego nie wiedzą, ile mają miaru życia?
Osolić!
Kiedy ja jeszcze, kiedy chyba... Nie rozumiem.
Dziewczyno, dlaczego uciekasz? Przecież masz super... Solić, osolić, solić, solić.
<gasps> O biedny! Co to jest? Stolik.
Ja nie mogę w ogóle solić.
No to bić. A ty bijesz nim?
A, ja mam wilka, ja mam wilka czarnego zabitego.
Tutaj, daj, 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 puść, puść.
No jestem głodna.
Słodki. Nie wrzucamy go do ogniska.
Czemu nie zaczynamy tego wilka do ogniska?
Bo ja się nim bawię. Koncert, koncert, zobacz na bar.
Wiki, panie...
My, my tańczymy. N, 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 N. Chodź na spacerek!
Głodna jestem.
Na spacerek.
Nie, goni mnie!
Kto cię goni? Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na.
Mało życia mam.
Na, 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 na. Na, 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 na.
Wiki, mało życia mam! Pomocy!
To wracaj!
Ale Wiki, ale tam jest cebula!
Aaaa!
Ja w ogóle... Ja w ogóle mam...
Mam pełne życie!
Ile bulawy?
O, ha, ha, udało się!
Ja w ogóle nie wiem, co trzeba szkoda, że nie miała tej solniczki. Ale beznadziejna.
A czym się nim robi?
Nie wiem, może oswoić.
Czekajcie! Za chwilkę wrócimy. Naprawdę ty nie możesz tym bić? Słuchajcie, w ogóle ja nie wiem, do czego jest ta solniczka. Może po prostu do bicia.
Nie, nie chcę mieć tego.
To daj mi.
Zamienimy się
Czym?
bandażem.
No dobrze. Wymieniamy się. Dzięki. To, to, be, to zrobię tak, żeby po prostu wiedzieć, do czego służy ta solniczka. Um, a właśnie. Proszę. A może to jest po prostu, żeby wiedzieć, gdzie ty jesteś. Ja w ogóle ja to przeczytałam, że to jest bierz gracza jakoś, nie wiem. To ja idę zbrać jedzonko, bo ja potrzebuję.
Chyba coś ci powiem. Masz, masz bandaż i dasz mi solniczkę.
Co?
Dasz mi solniczkę.
Jak tego dasz, nie będziesz.
Proszę.
A ty nawet nie wiesz, do czego ona służy.
Jaki wielki!
O!
Mam skrzynkę.
<laughs> Ja się ta, ja, ja się bawię tym, tym wilkiem.
Mam zbroję. Kogo zabiłaś?
Na, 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 na.
To twój przyjaciel?
Tak, to jest mój przyjaciel. Kiedyś go ożyję chyba. Może, może on potrzebuje bandażu? Kto ma, kto chce lepszą siekierkę?
Ja mam.
Ty masz lepszą?
Tak.
To jakby co, zakopię ją do grobu. Zobaczmy. Nie, nie da rady. To należy ze mną. Hmm. Potrzebuję jedzonko!
Ła, to bije te oczka.
Jakie oczka?
Ojejku, mam jakieś budowy.
Niam, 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 niam.
Jestem głodna.
Mam jedzonko. Mamy mało drewna, potrzebne drewno!
Serio?
Zbierz drewno, ile się da!
Już. Mam tak krzesło. Taka kolejna drabinka.
Julia, potrzebujemy drewna! O, o biedne dziecko. Hmm. Ale ona ma młot! No zobacz, jaki ona ma młot! To się, to się da zabrać?
Jestem głodna.
Bo ty nawet nie zjadłaś nic!
No dalej, szybciej.
No nie mam już jedzenia!
No proszę cię. Umarnę.
Królicza stópka.
Hej, mięso. Moje mięso, no dawaj. Co?
Wilkuś!
Co?
Nie!
Co stało?
Wilkuś! Wiecie, co się zostało, bo ja nie wiem!
Co?
Nie ma go w worku! Wilkuś!
Tak, tylko wróci do ognia.
Co? Nie! Wilkuś! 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 Idę go poszukać!
Nie.
Myślę, że nie jest w ogóle. Błagam, błagam! Wilkuś, Wilkuś, Wilkuś! Czekaj, napisz. Dobrze, napisałam to i zobaczmy, czy on to odpisze.
Mam bandaż!
Błagam, błagam, odpisz to, błagam, błagam! Powiedz, powiedz,
Nie.
powiedz, powiedz. Błagam!
No nie, on mówi po innym języku, nie mówię mu! Hmm. Gdzie ten wilkuś? <gasps> Czy to jest jego grób?
Mam bandaż, mam dwa bandaże.
Nie, tu jest chyba napisane wilkuś. Tu jest napisane wilkuś, nie, on nie żyje! On jest w grobie, nie da rady go już odkopać!
No to zabij innego wilka. A jego jeden...
Ty chyba sobie żartujesz!
Kochasz jakiegoś wilka, to dlaczego on mnie gryzie?
To jest pies, wiesz? Nie wilk! Aż!
On, on cię wysłał serce!
<laughs> No zostaw mnie!
On cię wysłał serce.
Nie, nie wysłał.
Widziałam, że wysłał serce.
Hmm.
Ten, którego mu powiedziałaś.
Wilkuś. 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 Czy on został jakiś wychowany, czy co? Ktoś chyba go ożył, ale... Wilkuś! Wilkuś! Byłam tutaj z nim. Mam z nim naj... Dobra, muszę pomyśleć. Byłam z nim tutaj. O, amunicja do pistoletu.
Różowy!
Dobra, tutaj mieliśmy. Chodziliśmy tam z pieskiem. Tam prosto. Tam prosto chodziliśmy. Prosto, prosto.
Ojejku.
Niedobry, niedobry! Niedobry robal! Zły robal! Nie! Muszę wrócić do ogniska!
To ja muszę słoniczką za... To nie żyje!
Nie! Ja sama nie dam rady! Nie! A! O mój Boże, co ja teraz zrobię? Błagam! Niech ktoś mi pomoże! A!
Solniczka? Hej, nie, nie, to nie. A nie?
Co teraz zrobimy?
Nie wiem.
Gdzie są ludzie?
Kto znowu nie żyje?
Ja idę do niej!
A! Nie, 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 nie. Hop, hopla. To liczy się.
E.
Ja muszę sol- solniczkę rozstawić.
A! To ja jednego zabiję? Ju. Au. Jest!
Ktoś nie żyje!
Mm. Mm. A. Robert. Robert.
My tylko jesteśmy dwóch. Jaki masz bandaż?
Tak.
Ja też mam. To idę do tych wilków. Ile ich jest? To nie zabite. Wiki, pomóż mi iść do tych wilków!
Nie mogę.
No proszę cię. Ja będę głodna i nic nie zrobię.
No cię zbliża, jestem głodna.
Pistolet!
Mogę? Dasz mi go?
Na razie go ma, okej? Mam.
Jak ognisko! Ja już wychodzę.
Okej, widzowie, jeśli ten film wam się spodobał, jeśli tak, to zostawcie bardzo dużo łapek w górę, a ja się z wami żegnam, pa, pa!